Za jakiś czas em, mamy wybory. Myślisz, że coś się w końcu zmieni?
Mam nadzieję, że coś się zmieni, bo już wszystkich trafia szlag. E, mam nadzieję, że też ja zawsze te wybory staram się, żeby motywować jakby moich obserwatorów do pójścia na wybory, bo to jest najważniejszy, jeden z ważniejszych tematów jakby w dorosłym, e, w byciu dorosłym człowiekiem i jakby um, też chodzi o to, że no, to my wybieramy jakby na co idą te wszystkie pieniądze i tak dalej, no żeby po prostu lepiej się żyło w kraju. To, co się dzieje, jest no, poniżej krytyki, mam nadzieję, że to się zmieni. Nie wiem, czy na pewno, ale wydaje mi się, że na, na przestrzeni ostatnich, no chyba ośmiu lat zaraz będzie, to już ludzie naprawdę no, są zmęczeni tym tematem, nawet ludzie z mniejszych miejscowości, czy, czy miast, czy wsi, bo to też jakby to był elektorat wiadomo jakiej partii. <laughs> No i e, mam nadzieję, że to się już po prostu zmieni, no bo widzę już, zauważyłem frustrację wśród znajomych i, i wśród innych, też jakby mam znajomych też spoza branży, więc jakby wiem, co ludzi dotyka. No i też życie w centrum, <laughs> znaczy ogólnie życie w Warszawie też jest turbo expensive, no ale to już wyjdzie, co ma być, to będzie. No ja po prostu chciałbym, żeby ludzie faktycznie no, poszli i głosowali, a nie, że nie miałem czasu, bo to jest jakby jeden dzień raz na cztery lata, więc jakby L O L.
Ale popatrz, mówisz, że mm, jest nas większość, e, żyjemy w dużych miastach, że ludzi e, w mniejszych miastach też to wszystko denerwuje. To z czego to wynika, że jednak
A wiesz to, po pierwsze my, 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 my w Warszawie żyjemy w takiej bańce warszawskiej trochę, bo jakby faktycznie mieszkając na co dzień w tych innych miejscowościach, to nie wiemy jakby za bardzo, jakie są ich problemy i tylko wiesz, czytając jakieś tam wiadomości, a nie wiem, fakty, czy, czy Polsat News, jakby wiesz, jest mnóstwo źródeł informacji, tak, no i każdy gdzieś tam pokazuje wiadomości w jakiś tam sposób. Jedne bardziej ukierunkowane w lewo, inne bardziej w, w prawo. No i gdzieś tam faktycznie, no nie będąc tam, faktycznie doświadczamy tych problemów, jednak z tych, które aktualnie są, jest, jest naprawdę dużo, no to no nie wiem, no naprawdę wydaje mi się, że frustracja osiąga zenitu i zobaczymy tym bardziej brak środków z Unii Europejskiej. No nie wiem, no liczę na to, że, że, że coś się wydarzy, chociaż obawiam się, że w wakacje ruszy jakby gonitwa wyborcza i coś może się pojawić, co, co jakby, no wiesz, jak tak jak różne świadczenia potrafią gdzieś tam zaspokoić potrzeby na krótko, na cele wyborcze, tak potem wychodzi, co wychodzi. No ale to liczę po prostu na to, że gdzieś tam ludzie pomyślą i ci chociażby, którzy nie chodzą, faktycznie się zmotywują, chociażby przez to, co się dzieje, żeby, żeby pójść i, i zagłosować.
jakbyś miał jednym zdaniem zaapelować do obecnej władzy, to co by to było?
Och, piss off na pewno. <laughs> To jest jedno zdanie w zasadzie. Um, ale nie po prostu, żeby no, czas odblokować środki z Unii Europejskiej po prostu. Jakby to jest definitywne, jakby no wszyscy tego żądają, bo naprawdę to, to są pieniądze dla wszystkich ludzi e, i jakby co, co codziennie w zasadzie ta e, kara rośnie i jest, jest jakby, wiesz, no zresztą wiadomo, o co chodzi. E, no ale mam nadzieję po prostu, że, że, że się coś zmobilizuje i coś zrobi w tym kierunku, no bo faktycznie bardzo dużo państw już dostało te środki, a my nie. Still.
Przyznajesz się tutaj, że coś nie poszło w tym modelingu.
Nie poszło w modelingu, bo ja nie chciałem modelingu. Może raczej tak. E, gdzieś tam byłem na kontrakcie w Chinach, no i gdzieś tam nie za bardzo mi się spodobało to. Poza tym, no jakby, no wiadomo, że jakby W programie Top Model oczywiście są jakieś tam wymiary, ale jakby faktycznie życie po, po programie i jakby faktycznie agencje modelingowe, e, jakby firmy weryfikują to wszystko, a i tak jakby ja jako influencer też pracuję jakby z różnymi markami, czy z beauty, czy, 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 czy z, mania, z markami, przepraszam, e, z ubraniami, więc jakby to jest moim zdaniem same case, też jakby ambasadorzy są zapraszani czasem na sesje i tak dalej, i tak dalej, więc jakby jedno drugiego nie wyklucza i jakby trudno, no nie jestem modelem, ale no trudno.
Okej, na dzień dzisiejszy, czy możesz e, stwierdzić, że poprowadziłeś swoją karierę tak, jak chciałeś?
E, na dzień dzisiejszy powiem tobie, że e, tak, bo wszystko się dzieje, e, wszystko się dzieje po coś i powiem ci szczerze, że e, no wyszło jak wyszło, tak? Każdy ma jakieś wzloty, upadki, no i trudno, no jakby może według, chodzi o to, że um, jeśli ja nie spełniłem kogoś standardów albo według kogoś nie, nie zrobiłem czegoś tak, jak powinienem, no to jakby to jest jego problem, a nie mój. Ja czuję się spełniony, wszystko w moim życiu jest super, mam sobie przyjaciół i jakby to jest dla mnie najważniejsze, rozwijamy się też jako osoba, też, też jakby w, w branży, więc dla mnie to jest enough, więc jakby jeśli ja jestem super zadowolony z tego, no to to chyba jest najważniejsze. Jak ktoś ma problem, że o Jezus, nie działam w modelingu, no to sorry, to już nic nie zrobię.
Dokładnie, pewność siebie jest kluczowa i to jest super, że tak otwarcie o tym mówisz, ale jeszcze się zapytam e, o jurorów, którzy właśnie jak często dostają pytania jurorzy z Top Model, kto według nich osiągnął e, największą karierę, to tam wymieniają Pisarek, Eldursi, Kosel, Gilon, a ciebie tam nie ma. Czy jest tobie chociaż może troszeczkę po ludzku przykro?
E, nie, jakby to ja sam na własne życzenie w jakiś sposób trochę się, się od tego odciąłem e, i jakby no okej, no może nie mówią tak, ale no trudno, w sensie jakby to, to, to jest ich sprawa, tak, wiadomo, że też, też jest produkcja, e, e, reżyser i tak dalej, jeśli chodzi o e, całego tego programu, ale jakby nie, nie chowałem tej urazy, bo jakby ja zajebiście się bawiłem w tym programie, udało mi się wygrać jako pierwszemu chłopakowi, po, podkreślam, again. E, no i, i to było, słuchaj, to było siedem lat temu, tak, teraz mam dwadzieścia siedem lat, wtedy miałem dziewiętnaście z hakiem, byłem totalnie gówniarzem, rzucony na głęboko wodę w ogóle do, do show biznesu, więc jakby każdy, no jakby, no nikt z mojego miasta pewnie by nie wiedział, co robić i tak dalej, też wiesz, o każdego słyszysz co innego i w ogóle. Um, no i okej, może według nich tam, no, nie, od, nie mam takiej kariery, jakby oni chcieli, no ale u mnie jest okej, u mnie jest spoko, mam z czego żyć X D, więc jakby to jest chyba najważniejsze, sobie jeżdżę i promuję markę. No, ja mam takie życie, jakie chciałem i jest serio super.